Siemanko, jestem Limek, to będziemy dzisiaj w odcinku będziemy kończyć farmę. I co, oglądania cały film Minecraft. Dobra, idziemy tak, idziemy w górę. Ale to wiecie, bierzemy sadzonki, to musimy wziąć. No i to jest, o, tak. Tak, i bierzemy, musimy wziąć po pierwsze to i zobaczymy, gdzie to będziemy pasować. Tak, gdzieś musimy gdzieś pasować. Musimy gdzie tu 100% tutaj, tak? Czy tak zrobić? Tak myślę. Zrobić o tu. Tak. To bierzemy to tu. I będziemy to cała farmę to zrobić tu. O. I tak cały czas. Tak. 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 Tak, tak, tak. Co jest? O, tak, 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 tak. Tu, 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 tu. Dobra. I teraz zrobimy. O! Tutaj rogu też tak zrobimy. I tu też zrobimy tutaj taki rogu. A i drugim rogu też robimy tutaj. A postawimy oto. Takie podobne jak drzewko, takie. Takie, no podobne powiem, zrobię. No, takie. Dobra, i tutaj też tak samo zróbmy. Ale musimy. Dobra, mamy to. Starczy na farm sucinka, ale no to farma, piszcie komentarz, no ale ten, farma to lepsza to jak to nic. Ajajaj, poczekajcie, zrobimy tak, to tak, a to będzie tu.
Dwa drewna brakuje mi. Ajajaj, kopane, idziemy. Dobra. Pójdziemy po drewno ściąć. I ten. I ten, i pójdziemy po drewno i zjemy. I szybko idziemy po drewno. Tak, po drewno, widzowie, ale to brakuje mi jeszcze sporo. Dwa drewna. Było tam. Dobra. A liści jeszcze mam spokojnie. Brakuje mi. Nie no, spokojnie liści mam, a w środku będzie taka woda będzie i jest taka farma. I jest trochę jeszcze jakieś tego nagrodzę. Tak, ogrodzę to i patrz, tu zrobić i tam jeszcze tutaj tak, o, tutaj i cyk. A, i liście. Dwa tutaj, dwa tutaj i pyk. Dobra, a ciemno mówicie. Dobra, idę po pochodnie. Mówicie tak tam ciemno jak... A, ciemno. Dobra. Dobra, idziemy tam. I mam tam pochodnie, gdzie to są pochodnie? Dobra, tu mam pochodnie. Dobra, pochodnie, tu będę. No i tak. I będziemy tu latać pochodniami, tu, pyk. Inaczej zrobimy. Dobra. I mamy to zrobimy tak, tak, tak. A z tym to jak to zrobić? O kurczę. Dobra, mam plan dobry. Tak, ja mam dobry plan. Widzicie, patrz, idziemy na górę. I patrzcie. I zrobimy inaczej. I musimy tak zrobić słodki. Dobra. Dobra, słodki. A cztery brakuje mi. Dobra, drewno nie wiem, potrzebne. <laughs> Jak mam drewno, dobra. Dobra, musimy gdzieś tutaj zrobić, ale czekajcie, gdzie to zrobić trzeba? Tu słodki, tu, może tu i tu. Tutaj tak, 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 tak i tu dwa, dobra. Dobra, widzowie, teraz jest tak ciemno. Dobra, to inaczej zrobimy. Kurna lipa. Kurczę, no. No tak nie, no tak lipa. Dobry plan mam, ale to muszę po drewno iść, kurczę. No nie, no tak muszę iść po drewno. Dobra, mamy po drewno.
Ile drewna trzeba? Dużo, bo robimy inaczej. Kilof, <laughs> siekierę. Tak, siekierkę. I tniemy. Dawajcie szybko, tniemy to. Jest gdzieś tutaj jakieś drzewko. No, jakieś drzewko tutaj jest. Musi starczyć, kurde. Jest to i idziemy spać i lecimy. Jest Minecraft. Jemy. Jemy. Szybko. Szybko, szybko, szybko na łóżka. Mamy tu i tu. Dobra. Spokojnie. Śpimy, śpimy. I idziemy dalej. Lecimy. Dobra. Tu. Musimy zrobić tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Tak, o tak zrobimy, ale kurde. Tu no, zrobimy tak, takie ogrodzenie. I patrz. Tu. I tu. Powtórzymy to, patrz. Zrobimy tutaj, o. Takie oświetlenie zrobimy, patrz. O. I to jest dobry pomysł, co? Patrz. To jest bingo. Wiem, tu nie będzie oświetlenie, wiem widzowie, ale to musi <laughs> ten. Ja sobie pójść po drewno. Tutaj na górę jest, tu jest domek i przejście, no mamy gdzieś. No, tutaj jest drzewo i potrzebuję, nie wiem, jak będzie starczy, no to zrobimy tak. 11, może starczy. Musi być starczy, ale no to kurde no. Starczy musi być. Tak, spadamy, idziemy szybko na dół.
Zamykamy to. I jesteśmy. Tu, tu, tu. Znaczy. Aha, starczyło, dobra, spoko. Zrobimy tak, tak, tak. A. Robimy tak. Patrz, tu oświetlenie. I tu. Dobra. I teraz bierzemy to. Aha, motyki nie mamy. Kurde, nie. Kurde, to będzie lipa. Ajajaj. Dobra, spokojnie. No spokojnie wszystko. Patyki. Tak i tak. Nie, jak to robiło się? O tak zrobiło. I lecimy na dół. I to musimy wsadzić to. No. Tutaj będziemy zrobić, pokażę wam. Tu będzie świetnie. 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 Ciekawości nie było. Czekajcie. Tak, tak. Nie wiem, co stało, ale dobra. Farma musi być. Dobra. Jeszcze mam staka. Spokojnie, jednego staka blokujemy. Robimy tak, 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 tak. I tutaj sadzić, tutaj, tu. A. To nie wiem. Muszę posadzić, o. Aha, dobra, już rozumiem. Światło trzeba. Światło mieć, a jak tutaj będzie woda, 100%. Tutaj musi być woda i Dobra. Dobra, dobra. Nie. Jezu. Pechowo. Pechowo. Kurde. Zrobimy tak. Drewno to. Zrobimy tak, tak, tak. Jest teraz dwa. Raz. Wiaderko wody. Potrzebujemy. Będzie lepiej. Co? Wiaderko wody gdzieś. Tu. Tu. Dobra, to jest ta strona. Skończona i wodę muszę, no. Ile razy? 4 razy muszę iść. Raz, tu. Drugi raz. Trzeba wiaderko nieść. Trzeba wiaderko. Ile? 2, 3. Dobra, tyle będzie. 3. Po to tyle nie latać i będzie dobrze. Co jest? Dobra. 4 wiaderka i musimy z steka, z burza. Lecimy na dół. Jest, będziemy 4. 4 wiaderka potrzebujemy i już. Raz. A, tutaj nie będziemy gdzieś, tutaj dziurkę zrobimy. I tutaj jakąś dziurkę. Dobra. No. Gdzie tak oświetlać w temacie. Dobra.
Ale nieważne. Zrobimy tak. Sesonki. Sesonki rzucimy. Zrobimy tak. Tak. Dobra, szybko po tego sezonek. Ja tu porzucam. Ja szybko porzucać muszę. Kurde. Już ma sezonki. Bo Zenek ma tu sezonki, ja porzucam. Kurde, sobie porzucić, a on... Tak. Kurde, no. Proszę, proszę, ale to... Dobra, ja porzucam. Ja pierdzielę. Oddam to. Dobra. Szybko idź na dół, a potem ziemią i... Dobra. Tutaj. Tak. Wodę teraz. No. I... Chyba mi sticker. Robimy tak. Tak. Tak, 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 tak. Zrobić tak. Kurde, pękło mi. Dobra. To już będzie. Tak zrobić, potem tak. Tak, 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 tak i tak. No. I wyszło jak farma. Widzowie, piszcie. Kurde. Ale farma to farma wyszła, no kurde, zobaczcie tu i tu. I to mi pochodziło, dobra. O, dobra, idziemy na górę. No. Jest ciemno? Dobra, jest ciemno, śpimy się.
Dobra. Idziemy na dwór. Powitać. No. Widzowie. Naura.